Siemanko, siemanko, z tej strony Muciek. Jestem dzisiaj na niedokończonym zamku. W tle e, stwierdziłem, że jak tu przyjechałem, to nagram coś dla was, jakiegoś szybkiego vloga, co się dzieje. Mm, co się dzieje? No przede wszystkim nie wziąłem ze sobą baterii do aparatu, nie nagrywam tego aparatem, tylko znowu telefonem i nie wziąłem mikrofonu, żeby był dźwięk. Także dźwięk będzie pewnie słaby, ale nie bijcie. E, co się dzieje? No komp jest świetny. Czuję, że teraz strasznie rozwijam się, jeżeli chodzi o te umiejętności montowania, umiejętności montażu, to wszystko działa płynnie, nie muszę zapisywać, renderować kawałka, sprawdzać, jak to wyszło, mogę renderować w wysokiej rozdzielczości. Aparat, którego ciągle się uczę, mam problemy cały czas z ostrością przy tym aparacie i z łapaniem stabilnych ujęć w połączeniu z długolem, więc cały czas trenuję, gdzieś ćwiczę, coś tam nagrywam, robię jakieś zdjęcia, no chyba że zapomnę baterii, tak jak dzisiaj. Yy, co jeszcze? No wyszedł już pierwszy projekt dla głównego sponsora, czyli dla T P Linka, wyszła wczoraj klawiatura, yy, wczoraj, bo dzisiaj jest niedziela, kiedy to nagrywam. No, tyle chyba na, na bieżąco. Generalnie cały czas lecą transmisje, także w poniedziałek już wieczorem pewnie koło godziny dwudziestej pierwszej zapraszam na Destiny dwa, będziemy grali w Destiny yy, przy współpracy z Cenegą. No ode mnie tyle.